Despotyzmem. Mimo bitwy pod Zieleńcami, mimo bitwy pod Dubienką, Rosjanie zbliżają się do Warszawy i od południa, i od północy, ale Poniatowski był dobrej myśli. Liczył, że połączy obie armie polskie. Obie połączone armie polskie liczyły wtedy około 40 tysięcy żołnierzy. Liczył na elitarne oddziały gwardii, które towarzyszyły królowi, do tej pory nie brały udziału w wojnie. One liczyły około 8-9 tysięcy żołnierzy. Liczył, że pod Warszawą stawi opór wojskom rosyjskim. Wydłużająca się wojna była na niekorzyść Rosji. Coraz dłuższe linie zaopatrzenia, coraz mniej żołnierzy zdolnych do walki. Wielu historyków uważa, że była szansa na stawianie jeszcze oporu przez wiele tygodni. Ale Stanisław Poniatowski przystąpił do Konfederacji Targowickiej. Historyk Stanisław Grodzicki pisał: czy były realne szanse na skuteczny opór wobec Rosji w 1792 roku? Mimo tak znacznej dysproporcji sił militarnych stwierdzić można, iż państwo polskie mogło się jeszcze bronić, a w bardzo sprzyjających okolicznościach nawet i skutecznie obronić. Doświadczona armia rosyjska miała za sobą kilkuletnią, ciężką kampanię turecką, a jeszcze zmuszona została do długiego marszu w głąb Rzeczpospolitej. Więc żołnierz rosyjski był już znużony i niezbyt zdolny do wielkiego wysiłku militarnego. Sytuacja w wojsku polskim przedstawiała się odmiennie. Armia po starciach pod Zieleńcami i Dubienką nabierała wartości bojowej i wiary we własne siły. Oparcie się na Warszawie mogło dodatkowo zwiększyć jej walory, wspomóc ochotnikami. Kolejne zwycięstwa dałyby także stronie polskiej lepszą pozycję w pertraktacjach pokojowych. Tak się jednak nie stało. 23 lipca 1792 roku Stanisław August Poniatowski przystąpił do Konfederacji Targowickiej i wydał rozkaz wstrzymania działań wojennych. Wywołało to olbrzymie oburzenie wśród Polaków. W Warszawie doszło do manifestacji antykrólewskich. W wojsku pojawiały się pomysły, żeby porwać króla i siłą go zmusić do zmiany decyzji. Ale skończyło się na pomysłach. Patrioci podawali się do dymisji i wyjeżdżali z Polski. Wyjechał Potocki, wyjechał Kościuszko. Do dymisji podał się Poniatowski. Władzę w Polsce objęli Targowiczanie. Jerzy Łojek uważa, że to był błąd patriotów, że zaakceptowali decyzję króla, że się jej nie sprzeciwili, że nie obalili go, nie odsunęli go od władzy w Polsce, nie przejęli władzy. Zdaniem Jerzego Łojka była szansa na skuteczną Marginalizację Poniatowskiego. Entuzjazm warszawiaków do walki z Rosją był olbrzymi. No ale tak się nie stało. Król, przystępując do Targowicy, liczył, że układami coś wskóra, że przekona Katarzynę do jakichś zmian, że zapobiegnie rozbiorowi Polski. Było to oczywiście naiwne. Nic z tego nie wynikło. Przystąpienie króla do Konfederacji Targowickiej oznaczało obalenie Konstytucji 3 Maja, więc ta Konstytucja 3 Maja obowiązywała raptem 14 miesięcy. Oznaczało przywrócenie dawnego ustroju Rzeczpospolitej, ale oznaczała również kolejny rozbiór Polski.
Drodzy widzowie i słuchacze, polecam Państwa uwadze moje konto na portalu X, użytkownik Barzanin 1768. Omawiam na nim wydarzenia dnia oraz publikuję artykuły w ramach cyklu Bohater Tygodnia. Znajdziecie mnie Państwo również na Facebooku, użytkownik Barzanin 1768 oraz na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.